Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Uncharted 4. I tutaj dalej jesteśmy na okręcie, jakoś tutaj nasz Nathan dziwnie chodzi.
Dzięki, Carlo.
Idziemy pogadać tutaj
Dokończymy to później.
z jakimś szefem.
Mój bohater. <laughs> Chodź, pokaż, co wyłowiłeś.
Też jestem ciekaw.
Ej, może następnym razem dasz komuś innemu się wykazać. Może byś odpoczął.
Nie, nie, dzięki. Wolę nurkować niż siedzieć za...
To nie dla Nathana, Nathan lubi pracować. To jest pracoholik.
Okej. Tak czy owak, na następną fuchę trochę sobie poczekamy.
Co ty mówisz, a co z czwartkiem? No nie, no proszę cię.
Przebili naszą ofertę.
Chyba sobie żartujesz.
Konkurencja nie śpi. Dobra, co my tu mamy? Poczynisz honory?
No dobra, jak nalegasz.
Tak, jasne. Dzięki. Wow. Patrz na to. Miedziane skarby. <laughs>
Ale gówno.
Zdziwiłbyś się, ile to coś jest warte. Klient nieźle zapłaci za to zlecenie.
Nie lepiej byłoby to przetopić na miedziaki?
<laughs> Chodź, idziemy to opić. Stawiam pierwszy.
Picie razem z wami? <laughs> O nie, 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 nie ma mowy. Życie mi miłe.
O ty kurde.
Jeśli nie masz nic przeciwko, uzupełnię dokumentację i pojadę do domu. Innym razem, co?
No dobra, jak tam chcesz. Ej, dobra robota.
Darmowemu alkoholowi się nie odmawia, Nathan.
Dzięki.
Ciebie nie nauczyli?
Miedź.
Dobra, jeszcze spełnimy tą dokumentację. O dobra, już nawet wychodzimy, nawet nie będziemy musieli tam gdzieś iść.
Ej, Nate, czekaj no.
Ej, co tu robisz?
Mam dla ciebie prezent.
Prezent. A co to?
Nowe informacje o tym wraku, wiesz, u wybrzeży Malezji.
<laughs> O nie.
A, statek jest cały.
A?
Można zgarnąć ładunek.
Faktycznie uparta z ciebie bestia.
I? Przyszła kasa na sprzęt, wszystko jest gotowe. Z wyjątkiem mojego asa. Jedynego, któremu powierzę tę robotę, ale on ma cykora.
A od początku byłem na nie. A czy ten twój człowiek załatwił pozwolenia?
Nie no, nie ma szans. Nie załatwił ich, bo nikomu ich nie wydadzą.
No, oczywiście.
Ale Nate, to nawet lepiej, zrozum. Jak nie ma pozwoleń, to nie ma konkurencji. Ten statek już jest nasz.
Nie masz...
Robisz na emeryturę. Swoją i moją. Stary, nie wiem jak ty, ale ja nie chcę robić za złomiarza przez całe swoje życie. A ty?
Wolę to niż odsiadkę. Słuchaj, ja odpadam. Co i tobie radzę.
Okej, weź to ze sobą. Proszę cię, dobra?
Nie zamierzam zmieniać zdania.
Prześpisz się z tym jeszcze, prawda?
Czuję, że to zrobimy, bo Nathan jest zmienny
Pozdrów Karla i dzieciaki, okej?
Tak.
człowiek.
Bez ciśnienia, Nate. Ale przemyśl to.
On już wie, że Nathan to zrobi, nawet się uśmiechnął.
Postarałeś się z tym, Jameson, jakby nie patrzył. Obszar poszukiwań zawężony. O, to by było znalezisko.
No byłoby. Nathan, będziesz musiał to zrobić, nie ma innej opcji.
Skurkowaniec. Nie, nie, nie ma mowy. Wy też idziecie do szuflady.
Zwyczajne życie.
To jedno z moich dziwniejszych znalezisk.
O kurde, tutaj są znaleziska najprawdopodobniej Nathana z poprzednich serii Uncharted jedynki, dwójki i trójki.
Parę lat temu poznałem twojego tatę.
Chociaż nie wiem, w których częściach brał udział, ale możliwe, że nawet we wszystkich.
Hiszpański dublon z niemieckiego ubota w samym sercu dżungli.
No właśnie.
Kto by się spodziewał?
I on właśnie tutaj, kurde, patrzymy na jego skarby tutaj z poprzednich serii.
Sir Francis Drake dostał kulkę za Sully'ego.
Tak mi się chociaż wydaje. O kurde, tam mogłem jeszcze zbadać ten przedmiot.
Piękni i młodzi.
O. Jak mówiłem, to są poprzednie, kurde, znaleziska Nathana, które może będziemy mieli okazję zobaczyć, jak przejdę te poprzednie serie, chociaż nie wiem, czy to ma sens, bym musiał najpierw się troszeczkę doinformować, czy fabuła na przykład jedynki i dwójki nie pogrywa z czwórką i czy to będzie miało jakikolwiek sens w sumie, ale mi się wydaje, że będzie miał jakikolwiek sens.
Szambala. Tęsknię za tobą.
Chociaż, że te gry powstały 12-15 lat temu, nie? To też tak, kurde, wam powiem,
Sir Francis i jego zagadki.
że nie wiem, kurde, czy to wypali. Ale chociaż ja bym był chętny tak nawet indywidualnie sam dla siebie przejść tamte serie.
Tylu ludzi się dlatego zabijało.
O kurde, fajne to jest. Ej, chciałbym mieć takie coś nawet w pokoju u siebie. CSH.
Nie.
O kurde, tutaj to jest to, co zmarł sam.
A, wielkie dzięki się.
Znaczy, czy zmarł? Nie wiadomo jeszcze, nie? Znaczy, kurde, ciężko stwierdzić, ale ja się nie mogę z tym pogodzić właśnie, że on tak szybko umarł.
<laughs> Tak.
To jest po prostu niemożliwe, że tak szybko i bez jakiegoś rozwinięcia fabuły. O kurde.
Trafiony. Spróbuj tego. O, w porządku. A masz.
Czy to jest tylko jeden? Jest i kolejny.
Wracam do gry. Gotowy do akcji. Żryj plastik.
<laughs> Ej, fajne nawet.
Mam cię. Pełna profeska. Nara. Masz nauczkę. Bywaj.
Kurde, długo mam jeszcze tak strzelać?
Haha, tak to się robi.
Tutaj już żadnych nie ma, jeszcze sobie z tej strony postrzelamy.
Żryj, bla. Mam cię.
No już nie mam amunicji. O, woła nas ktoś.
Tak, już idę.
Jakaś kobitka. O kurde, tędy musimy zejść.
No, koniec zabawy.
Najprawdopodobniej to kobitka Natana. Pięknie. Tutaj wiadomo, że ona nas woła z dołu, ale... Może coś tutaj znajdziemy, jakąś ciekawostkę w tych pokojach, chociaż kurde nic nie widzę, zwyczajny sracz tam, nic ciekawego. Dobra, schodzimy na dół. Ktoś tam pięknie gra na gitarze, tylko że mi prawa autorskie nie wywalili za to, bo oni czasami tak lubią zrobić ten YouTube.
Długo tam siedziałeś.
O, sprawdzałem coś.
Niektóre filmy mam właśnie zablokowane przez to, że jakiś urywek filmu ma jakąś tam piosenkę i ja
Przyniesiesz coś do jedzenia? Zaraz skończę.
O, jasne, robi się.
muszę to później przycinać przez YouTube. Piwo czy sok? Nie no, wiadomo, że piwo.
To jest to.
A co innego jak nie browar. Po robocie tylko browar. Dobra, bierzemy. A, tutaj już jest gotowe jedzenie. Myślałem, że będę sam musiał gotować. No i zanosimy to do naszej wybrance albo siostrze. Nie wiem, kto to kuźwa jest.
Aha. Koniec. <laughs> Okej.
Skończyłeś?
Tak.
No.
Wiesz, jest pewnie przydługi i ma literówki, ale od czego jest korektor, no nie.
No ja.
Miałam.
Znam to.
No to nieźle.
Mhm. Co? Co u ciebie?
Proszę?
Mm?
No nie zrozumiałem.
<laughs> Tak, przepraszam. Jak minął dzień?
No, było w porządku.
Mhm.
Kolejny piękny dzień w raju.
Mhm.
Dzisiaj wyłowiłem trochę śmieci z rzeki, wyobraź sobie.
Mm.
Tak.
Chociaż sobie popływałeś. Mhm.
I śmierdzi śledziem.
Trafiłeś na coś ciekawego? Hmm?
No to. Kilka perełek na przykład. Ciężarówkę sprzed ponad 100 lat. Dasz wiarę? Przez rdzenny lud zwaną pick-upem.
Weź przestań.
I jeszcze jakieś w sumie same nudy. A jak tam artykuł?
Więc na początku miał być to lekki tekst na temat turystyki w Bangkoku, ale naczelny chyba się skrzywi na moje ujęcie tematu, bo wiesz, moi rozmówcy, jak jeden mąż narzekali na brudne powietrze, które uderza cię w płuca od razu, jak wysiądziesz z samolotu, więc zmieniłam koncepcję i zaczęłam pisać quasi-elegię o mieście.
Co on w tym zdjęciu widzi? A to nie jest może jakieś zdjęcie Malezji przypadkiem?
A! Co?
Gdzie jesteś?
No, tu jestem. Ktoś mnie dźga widelcem.
Czyżby?
Co? No co? Mów dalej. A to jest bardzo ciekawe.
O, to o czym jest ten mój artykuł?
Hmm?
O?
Co? Że ten?
Mhm.
Że tą? O kurde, dobra. O ludziach w Bangkoku może.
O ludziach tych, no, z Bangkoku. I o smogu, który i nie da się oddychać.
Wow.
Dobra, przepraszam.
No nie, no prawie ci się udało, naprawdę.
Byłem przecież blisko, prawda?
Mhm. W sąsiednim stanie, ale tak, bardzo blisko.
<laughs> Dzięki.
Jameson namawiał cię na fuchę w Malezji.
Daj spokój, Jameson zawsze mnie na nią namawia.
Słuchaj, Nate, uważam, że powinieneś ją wziąć.
Kiedy ja nie chcę. Serio. On przecież nawet nie ma pozwoleń. Dawno ustaliliśmy, że nie wchodzimy w takie interesy, bo nie warto.
Dobrze, ale słuchaj, nie ryzykujesz aż tak dużo. Wiesz, jeśli chodzi o pozwolenie, to zadzwoń do Sullivana.
Nie, nie chcę.
Nie widzieliście się od 2 lat.
Elena, czy możemy zmienić temat?
Po prostu nie chcę, żebyś odmawiał przez wzgląd na mnie.
Odmawiam przez wzgląd na mnie, okej?
Aha, to ja masz w dupie. Zajebiście.
Doceniam twój gest. Chodzi o to...
No, to może ja jednak pójdę sobie pozmywać się.
Siedź, ja pójdę. No zostań.
Zmywałeś wczoraj.
Nie, ty gotujesz, ja zmywam, okej? Daj no. Daj mi chociaż jakoś zasłużyć na to, czy coś, albo wygrać obiad.
Chcesz wygrać obiad?
Tak, na tej maszynce do grania założę się, że pobiję twój rekord.
Zaraz, zaraz. Chcesz coś wygrać na mojej maszynce do grania?
Strach cię obleciał.
Nawet nie wiesz, jak to się nazywa.
A ja nie muszę wiedzieć, jak się nazywa.
<laughs>
PlayStation!
Widziałem, jak grasz. Trzeba biegać i skakać, a ja mam wrodzony talent do tego, sorry.
A, czyżby?
To jak będzie, kurczaku? Zakład?
Kurczaku.
Jak chcesz, dobra, kowboju.
Cowboyu. Co to jest za konsolka?
Okej, patrz i ucz.
Śmieszna.
Uczę się jak cholera.
I to już?
I czy ja będę grał w grę?
Nie, musi się wczytać.
PlayStation! No mówiłem, że PlayStation, ale to jakaś starsza
Tak.
Strasznie długo to trwa.
PlayStation.
Cierpliwości.
Kiedy coś włączasz, to powinno się to... Okej, jedziemy.
Ej, ja znam tą grę. Ja w nią gram, ale to ile lat temu.
Grasz, mam tylko.
A ja w to zawsze, no tak kurde.
Jakiś problem?
Nie, nie, tylko... Jak się to włącza, co?
Może wciśnij start.
No przecież wiem, już mam.
Jasne. Okej, musisz biec w kierunku kamery.
Biec do kamery, rozumiem.
No to biegnę.
A kółko to atak z obrotu. Okej, uciekaj przed głazem.
No uciekam.
Dlaczego ten mnie goni? No nie, i co jest?
O kurde, dziurska nie widziałem.
To nierealistyczne. Ja bym wyszedł. Naucz się wspinać. To się naprawdę czasami przydaje.
Skacz, no skacz!
Nie krzycz na mnie.
Zagrzewam cię do walki. Dalej, no dalej.
Ja pierdzielę.
Doły się przeskakuje.
Ej, chyba ja nie mogę przeskoczyć.
Coś się skacze.
To jest chyba ustawione.
Ostatnie życie. Lepiej się postaraj.
Patrz i ucz się. O, tak, świetnie.
To na luzie przeskakuję.
Nieźle, nieźle.
Za mało owoców.
Bez sensu.
Co? To już koniec?
<laughs>
Sam się prosiłeś. Ach.
No bez żartów. <laughs> Prawie mi się udało.
To spróbuj jeszcze raz. Podbijam stawkę. Jak znowu przegrasz, umyjesz mój samochód.
Serio? Taka jesteś teraz cwana, tak?
Jest taki specjalny niski poziom trudności. Może ci włączę?
Wow.
Ja tak robię.
Oj, doigrasz się, doigrasz.
A co mi zrobisz? Co mi zrobisz?
Ostrzegam cię.
Nie w grze, tylko tutaj.
Ostrzegam. Nie, no nie żartuję.
No co zrobisz? No pokaż, co <laughs> tutaj.
No i co? Co? No i co teraz? Co teraz, ha? <laughs>
Jesteś szczęśliwy?
Nie.
Tak, oczywiście. A ty?
Hmm.
Hmm? Serio?
<laughs> Chodź tu.
No raczej siostry by nie sobą, więc schodzimy tutaj na jakąś żonę. <laughs> No i dobra. Kolejny dzień w pracy. Czego?
Nieczynne! Zamknięte! Daj spokój. No dobra, już idę, idę. Dupak.
Tak, o co chodzi?
Czy to jest...
Szukam mojego braciszka.
Sam, on żyje, no wiedziałem, no byłem pewny.
Twojego wzrostu, szczuplejszy. I nie zaczął jeszcze siwieć.
Sam?
Ja sam.
Dobrze cię widzieć, Nathan.
Boże, sam!
Wow, dobra, dobra.
Myślałem, że nie żyjesz.
Tak, dostałem tutaj.
Jezu.
Lekarze, wiesz, lekarze poskładali mnie i znowu wsadzili do celi.
No ale... No wiesz, dzwoniłem, sprawdzałem wszędzie. Wszystko, co znalazłem, wskazywało na to, że nie żyjesz.
Nathan, zabiliśmy strażnika. Miałem gnić w tej celi do końca życia i mało brakowało.
Sam ja... Gdybym wiedział, to przysięgam, że ja na pewno bym...
Wróciłbyś. Wiem, Nathan, wiem. Najważniejsze, że się wydostałem. <laughs>
Ale po ilu latach? Po 15 latach, kurde, spędzonych w pudle.
Ej, wszystko dobrze?
Muszę wyjść.
Czy się przewietrzyć? Ja też bym musiał, jakbym zobaczył, kurde, niby zmarłego brata po 15 latach, który jednak żyje.
Bracie, chyba mi tu nie zemdlejesz, co?
Nie wiem. Mam w głowie mętlik, wiesz? Ale jak?
Ja się nie dziwię.
Jak wyszedłeś? Kiedy wyszedłeś? I jak mnie tutaj w ogóle znalazłeś?
No już, powoli, tak? Usiądźmy. No powiedz coś o sobie.
O mnie?
No?
Ale co?
Ha. Wiesz, powęszyłem tu i tam. Sporo się dowiedziałem.
<laughs> To wariackie historie.
O czym?
Słyszałem, oberwałeś. I co, w jakiejś akcji z wykolejonym pociągiem w Himalajach?
Ta, no wiesz... Tak jakoś wyszło.
No gadaj, co przegapiłem.
<laughs>
Jezus, sam od czego zacząć?
Myślę, że wiem.
Że masz żonę może?
Dobra,
Eldorado to tak, kurde, dobrze brzmi.
pamiętasz teorię, że Francis Drake upozorował swoją śmierć?
Tak, ale...
Dobra, to prawda. Znalazłem trumnę.
Na wybrzeżu Panamy?
Tak, tak. Dobra, i teraz słuchaj. Otwieram ją, tak?
A?
A ciała nie ma. Ale na dnie jest jego dziennik.
Jaja sobie robisz?
No co ja poradzę? Kolejne zaginione miasto w gruzach,
O kurde, opowiada te 15 lat, w którym go nie żyło, może w poprzedniej Uncharted 3
a myśmy przeżyli. Ledwo.
Niewiarygodne.
było to.
Tak, naprawdę.
Co tam się działo?
Ale ciebie nie było.
Całą noc spędziliśmy, gadając z nim.
O, rzeczywiście ciężko w to uwierzyć. Ale czekaj, to zostałeś na koniec kompletnie bez niczego.
Widać chyba już taki mój los.
<laughs>
Ale wiesz, tu i tam parę świecidełek zgarnąłem. Spłaciłem samochód, dom, pierścionek zaręczynowy. Pierścionek zaręczynowy, mam żonę.
No właśnie.
Dasz wiarę, Elena, ta, o której ci opowiadałem, to moja żona. Musisz ją poznać. Dzisiaj obiad. U mnie koniecznie, a jak przyjdziesz, to wszystko jej o tobie opowiem. Cholera, tylko co jej opowiem?
Nathan, mam poważne kłopoty.
Co? Jakie znowu kłopoty?
Jak zawsze jakieś kłopoty są. Nie można jak człowiek żyć.
Nazwisko Alcazar, coś ci mówi?
Tak, to jest ten od dragów.
Mhm.
Rzeźnik z Panamy, tak? Ma co?
Zabawna historia, ale siedziałem z nim rok w celi. Tak, wyszedłem z więzienia.
Widać, że sam tutaj dużo młodszy.
Nie czytasz dzisiaj?
Samuelu, podejdź.
W sumie nie dużo młodszy, bo jak wyszedł, to od razu do brata pojechał, więc widać, że jest młodszy. Młodszy troszeczkę.
Posłuchaj. Strażnicy śpiewają.
A, no pewnie się upili.
Możliwe. Są zadowoleni. Zadowoleni ze swojego nędznego życia, żałosnej pracy.
No wiesz, w domach mają swoje żony. A my co? O? Bez urazy.
My mamy ambicje.
Wiem.
A jak już stąd wyjdziemy, ta ambicja pozwoli nam osiągnąć rzeczy, o których nawet nie śnią.
Wiesz co? Podziwiam ten twój optymizm.
Co zrobisz, kiedy stąd wyjdziesz?
O ile stąd wyjdę? Chyba się domyślasz.
Domyślam. Ale chcę to usłyszeć.
Odnajdę największy piracki skarb wszechczasów. Założę się, że już żygasz tą historią.
Skądże? Opowieść o Henrym Averym i 400 milionach w klejnotach i złocie stała się dla mnie słodką kołysanką. Myślisz, że znajdziesz?
Oczywiście.
Ambicja. Jak szedł ten cytat?
Jestem człowiekiem fortuny, co swą fortunę odnajdzie.
A, bardzo mądre słowa.
Hej, a to co?
To twoja życiowa szansa.
Señor Alcázar, me alegro verlo.
Taki.
O.
¿Qué hacemos con él?
Samuelu, chcesz odnaleźć swój skarb?
Oczywiście, że tak.
Tak.
Vámonos.
O kurde, ale to już w następnych odcinkach, mordeczki. Trzymajcie się, cześć.